Zapraszam Cię dzisiaj na szybki makijaż przed moją sesją zdjęciową. Jeżeli chcesz, żeby makijaż był trwały, zdecydowanie użyj bazy pod podkład. Mój ulubiony kolor podkładu nakładam sobie pędzelkiem i dokładnie rozprowadzam na całej twarzy. Podkład jest bardzo lekki i nie tworzy efektu maski. Konturówką do brwi wyrównuję sobie łuk brwiowy i uzupełniam brakujące włoski. Czeszemy dla lepszego efektu. Wodoodporną czarną kredką tworzę sobie delikatną kreskę wzdłuż linii rzęs i rozcieram ją pędzelkiem. Szybciutko, ponieważ bardzo szybko wysycha i dzięki temu jest bardzo trwała i nie rozpuszcza się na powiece oraz nie obsypuje. Dzisiaj stawiam na delikatny kolor oczu, żeby nadać im świeżości i błysku, który będzie doskonale widoczny w aparacie w ujęciach zdjęć. I przechodzimy do konturowania. Rozświetlacz, bronzer i róż wskakują na policzki. Dzięki temu od razu wyglądam dużo bardziej świeżo. Niezmiennie rzęsy 200% objętości. Uwielbiam ten efekt dużego oka. Wow! Dla utrwalenia makijażu sypki puder delikatnie aplikuję tylko na strefie T. I nie inaczej usta muszą grać tutaj główną rolę u mnie dzisiaj i dlatego moja ulubiona konturówka w kolorze berry, którą aplikuję na całe usta. Wypełniam dla utrwalenia makijażu. I taka wersja do zdjęć, a tutaj już w pełnej krasie. I co sądzisz?